Patrz, nie trafił. On ci zaimituje jak ten nieraz, że nie jesteś pewien, ale to jest inne branie, to czuć. To jest twarde puknięcie, takie szarpnięcie, więc to czuć.
Ale fala, ale fala. Jest.
Pięknie. Ale szedł Maxowi. O, ładny, ładny.
Ale fala.
Masz ten? Masz ustawiony dobrze hamulec?
Nie wiem.
Dobra, trzymaj go, trzymaj, ja już podbierak biorę.
Oj, duży jest.
Ale ładnie przydzwonił. Widziałeś? Mówiłem, że z kapelonów coś wyprowadzisz.
Ale fala jaka duża była.
Trzymaj, trzymaj go.
Ale fala wielka.
Ja już jestem w razie gotowy.
O Jezu.
Trzymaj go, trzymaj.
Po miesiącu.
Piękny. O, ładny. 8,5 moim zdaniem. Moim zdaniem 8,5.
Po miesiącu.
Po miesiącu bez brania.
Ale idzie mi. Ale jaka wielka fala była.
Jest. O, panie. On będzie miał około 90 może. 80 parę, 90.
Ja.
Uuu, grubas.
Ale smok.
Piękna ryba. Piękna ryba.
Ja, ale jakie fale wielkie.
Widziałeś falę jak szedł?
Tak, ja tego szarpnąłem tak, od razu jakieś fale się zrobiły.
O, ale pięknie.
Ale to było wielkie, Jezu.
Piękny smok. Dobra, musimy go wyczepić. No dawaj go, chłopie.
Oj, ile to ma?
Oj, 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 co tutaj za rybsko mamy? Delikatnie mu tam. Później go do podbieraka.
Oj, ale ciężki jest, ale ciężki.
Wjechał z kapelonów, z tego miejsca. Na bezzaczepowy, offsetowy hak. Dobra, wypuszczaj go pomału. Ale kaban. Piękna ryba.
Popłyń.
Popłynął. Nie no, parę minut łapania graty.
Leć do domu. Jest.